Dzień dobry Państwu, spotykamy się przed dworcem kolejowym w Białymstoku. Białystok obiegła ostatnio informacja, że od września będą zawieszone połączenia kolejowe z Warszawą oficjalnie na pół roku, a nieoficjalnie prawdopodobnie ten remont może się przedłużyć i nie wiadomo, jak długo będzie trwał. A remontują tylko 15 km torów kolejowych. Drodzy Państwo, czy nie uważacie, że remont 15 km torów kolejowych, który ma trwać nieoficjalnie pół roku, to jest za dużo? Chcę tutaj dodać, że już informacja o zawieszeniu wszystkich połączeń kolejowych Białegostoku z Warszawą pojawiła się w mediach białostockich już wiosną, w kwietniu, kiedy poinformowano, że koleje regionalne po prostu nie otrzymają współfinansowania od samorządów. I to miała być oficjalna przyczyna zawieszenia połączeń kolejowych Białegostoku z Warszawą. A teraz widzimy, że brak pieniędzy spowodował inną przyczynę – remont 15 km torów kolejowych. Dodam tylko, że już w maju zawieszono bezpośrednie połączenie Białegostoku z Krakowem i przyczyną tego nie był remont torów kolejowych, drodzy Państwo, tylko przyczyną był brak pieniędzy w samorządach i Białystok jest jak plasterek salami pozbawiany stopniowo połączeń kolejowych z Polską. Drodzy Państwo, od września mieszkańcy Białegostoku będą musieli korzystać z Polskiego Busa i Podlasia Express. Albo te dwie firmy wystawią większą ilość autobusów, albo pojawią się nowe firmy, które będą pomagały mieszkańcom Białegostoku dotrzeć do Warszawy. Osoby, które mają chorobę lokomocyjną i musiały korzystać z połączeń kolejowych, no niestety będą miały duże problemy. Kolej w Polsce to jest obraz patologii, dlatego że polskie koleje państwowe zostały sprywatyzowane na 60 prywatnych spółek. I jest pytanie, po co prywatyzować kolej państwową na 60 spółek? To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, skoro do tych prywatnych spółek muszą samorządy, sejmiki województw albo gminy dopłacać pieniądze. Czyli sprywatyzowano firmę Polskie Koleje Państwowe i ta firma prywatną nie jest, bo jeździ na państwowych pieniądzach. Prywatyzacja tej firmy doprowadziła tylko do wzrostu, drodzy Państwo, do wzrostu kosztów funkcjonowania tej firmy. Bo kiedy była jedna firma, Polskie Koleje Państwowe, za pieniądze z podatków, to była jedna dyrekcja.
Jeden dyrektor, a jak mamy 60 spółek, to mamy 60 dyrekcji, 60 dyrektorów, mamy wyższe koszty funkcjonowania tego przedsiębiorstwa i doszło do paradoksu. Doszło do paradoksu, bo koszty funkcjonowania za państwowe, podatkowe pieniądze prywatnej firmy, niepotrzebnie sprywatyzowanej, są większe niż gdyby była nadal firmą państwową i nadal utrzymywaną z podatków. I to powoduje, że połączenia regionalne są w naszym kraju zamykane, bo pieniądze idą generować zyski dyrektorów i biurokracji, którą potworzono w naszym kraju, i w tym czasie likwidowane są po prostu połączenia między miastami, bo firma, jak otrzymuje te dotacje na współfinansowanie, na funkcjonowanie tej firmy, tak, to ona woli, żeby to był jej czysty zysk, niż żeby przeznaczyć na to, żeby was na fotelach w tych wagonach, wagonikach po prostu wozić. I nie ma kto remontować torów. Czyli polskie koleje państwowe są bardzo dobrym przykładem prywatyzacji w negatywnym świetle, czyli jak wygląda złodziejska prywatyzacja, to na kolejach państwowych w Polsce możecie się tego w dobry sposób nauczyć. To nie mają pieniędzy. Im dłużej będzie trwał remont, tym będą większe oszczędności na kolei.
Banda złodziei i tyle. Wszyscy kradną. Wszyscy w samorządzie kradną. Jak one?
W Sejmie?
Sejmy, wszystko. Za mało urwy.
No dobrze, dobrze.
A, szkoda słów. Tylko nie wycinajcie tego.
Nie, nie.
Nie, no damy, damy, damy.
Teraz, drodzy Państwo, pójdziemy.
Może jeszcze raz nagramy, co? Od początku, dobrze? A to wykorzystamy też jakoś. Dobrze, Andrzej?
Dobra.